Zapraszamy Was na kolejny odcinek Przedsiębiorcy w BMW.
Witam wszystkich serdecznie, mam nadzieję, że faktycznie tej wartości dostarczymy.
<laughs> Fajnie. To działamy i zapraszamy. Na razie. Jakbyś się przedstawił naszym widzom, jeżeli ktoś Cię jeszcze nie zna, choć jesteś bardzo medialną osobą i popularną w temacie biznesu. Zajmujesz się wieloma rzeczami, więc troszeczkę opowiedz, jak zaczęła się Twoja historia biznesowa, czym się zajmujesz, jaką wartość od Ciebie, przepraszam, nasi widzowie mogą otrzymać.
Okej, więc tak zawsze miałem problem z powiedzeniem, czym się zajmuję tak naprawdę, bo jak jest ten słynny elevator pitch, że powinniśmy w 30 sekund przedstawić to, co robimy, żeby zaciekawić, to ja nigdy tego nie miałem zrobić, bo zajmuję się tyloma rzeczami, że chyba jedynym słowem, jakim się mogę przedstawić, żeby było w 30 sekund, to będzie multiprzedsiębiorca po prostu, bo tak ktoś mnie ostatnio, jakiś przyjaciel zaczął nazywać po prostu.
I multisprzedawca.
Multisprzedawca też, jak najbardziej multimarketer można również powiedzieć.
Mhm.
Także ogólnie w uproszczeniu zajmuję się od kilkunastu lat wyszukiwaniem aktualnych sposobów na zarabianie pieniędzy i dzieleniem się z nimi, ponieważ większość rzeczy, które robię, to są rzeczy, na których zarabiam nie tylko ja, ale też mogą na nich zarobić inne osoby.
Mhm. Czyli wyznajesz taką zasadę, że po prostu w biznesie należy się dzielić.
Dokładnie tak.
Mhm.
Uwielbiam tworzyć zespoły ludzi, którzy jak się rozwijają, edukują, no to również później mogą zarobić.
Czyli siła po prostu w zespole.
Dokładnie tak. I co do początków, no to w zasadzie, znaczy chciałoby się wierzyć, bo tak każdy przedsiębiorca chce wierzyć, że został przedsiębiorcą po to, żeby dużo zarabiać i mieć fajne życie. Natomiast mam wrażenie, że jak tak pogrzebać głębiej, to przedsiębiorca to jest takie dziwne zwierzę, które po prostu nie umie wytrzymać tych rozkazów, jakiegoś etatu, gdzie ktoś mówi, układa mu życie i tak dalej. Jak tak też prześledziłem kiedyś swoje życie wcześniej, to w każdej pracy etatowej, której się imałem, a imałem się wielu, w każdej miałem jakieś problemy, prędzej czy później po prostu, zazwyczaj prędzej.
Albo, a nie szefowie z tobą mieli problemy?
No właśnie, no ja miałem przez to, że oni ze mną, <laughs> także zawsze jakiś problem był.
<laughs> Aha.
Prędzej czy później kogoś wkurzyło moje zachowanie, że mam swoje pomysły, że coś tam albo coś potrafię, albo czegoś, no raczej, że coś potrafię, niż że nie potrafię.
Aha. Mhm. Czyli przerastałeś po prostu kompetencje szefa i to mu się nie podobało.
Dokładnie tak. I w końcu stwierdziłem, że no to może w takim razie powinienem sam zostać szefem.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście zadziałało, choć wiemy wszyscy i ci, którzy nas słuchają i są już przedsiębiorcami, no to wiemy, że to nie jest prosta przygoda i prosta droga, no ale to jest taki trochę jak ludzie, którzy się wspinają, to oni mówią, no, że to nie jest proste, ale oni po prostu muszą, no nie mają wyjścia, oni muszą to robić i my musimy być przedsiębiorcami.
No tak. Ostatnio, Maćku, usłyszałem, że bycie przedsiębiorcą i w ogóle zarabianie poprzez biznes jest najtrudniejszą formą zarabiania w ogóle pieniędzy. Oczywiście, że najskuteczniejszą to już drugi temat.
Ale jak sam wiesz, statystyki jak pokazują, no to załóżmy, że 1000 firm dzisiaj zakłada swoją działalność, 1000 przedsiębiorców, no to praktycznie po 5 latach zostaje jedna, dwie osoby. Takie są statystyki.
No tak. Tak, choć żeby tu trochę bardziej optymistycznie <laughs> gdzieś tam poszukać drugiego dna, no to jeszcze trzeba spojrzeć na kwestie różne podatkowe i tak dalej, bo jest wiele takich elementów, które powodują, że opłaca się też zamykać firmy, otwierać nowe i tak dalej.
Mhm.
Choćby zwolnienie z VAT-u, gdzie jeżeli ktoś otworzy dzisiaj firmę i przekroczy 200 tysięcy, no to wejdzie na VAT, więc może zamknąć tą firmę, założyć nową.
Tak.
No i jego statystyki mogą być dość brutalne, jeżeli on przez 5 lat zamknie 9 firm, to można by spojrzeć, że mu nie idzie, a idzie mu całkiem nieźle.
Mhm. Tak, czyli w ten sposób też.
Natomiast faktem jest, no, że nie jest to łatwa droga, aczkolwiek mamy ten, można powiedzieć, komfort, że żyjemy w Polsce, bo gdybyśmy żyli w Szwajcarii i ktoś by nam zaproponował pracę na etacie za 50 tysięcy złotych, to może byśmy byli w stanie uciszyć te nasze takie dążenie do tego, żeby kreować swoje życie.
Dokładnie. Mhm.
I to by był pech paradoksalnie dla nas, bo w Polsce mamy o tyle lepiej, że no na etacie żaden przedsiębiorca nie zarobi tyle, ile by chciał zarabiać. Po prostu no, nie ma na to warunków.
Mhm.
I automatycznie wtedy wie, że dobra, biorę trudniejszą drogę, bo to i tak jest jedyna droga, jeżeli chcę zarabiać naprawdę porządne pieniądze.
No tak, ja pamiętam, jak miałem 20 lat i zacząłem chodzić po Raciborzu, 40-tysięcznym mieście.
Mhm.
No i <clears throat> bardzo ambitnie do tego podszedłem, bo sobie postanowiłem, że chcę zarabiać tyle, co prezydent miasta, czyli 10 tysięcy złotych. I chodziłem po takich, wiesz, firemkach.
Mhm.
No i mówię, że chcę zarabiać 10 tysięcy, oczywiście pod względem sprzedażowym i tak dalej, ja tą firmę wyciągnę, podniosę i tak dalej, ale nikt nie był w stanie mi, że tak powiem, jeszcze wtedy zaufać, bo przedsiębiorcy mówili, wie pan co, ja panu życzę jak najlepiej, cieszę się, że pan ma takie ambicje, ale ja prowadząc swój biznes nawet tyle miesięcznie nie zarabiam, nie?
Mhm. Aha.
No, ale udało się, bo praktycznie po 2 miesiącach znalazłem w Raciborzu taką firmę sprzedaży bezpośredniej, tam się uczyłem sprzedaży, gdzie zarobiłem pierwszy miesiąc nie 10 tysięcy, ale 9600, a po pół roku przekroczyłem dwukrotnie ten wynik i to był najlepszy wynik od 10 lat w firmie, więc się dało.
Mhm. <laughs> Dało się, bo to jest właśnie to, że my tutaj jesteśmy i w tym samochodzie, i poza nim poprzez kamery, wśród ludzi, którzy jakby podważają status quo, którzy nie dają sobie wmówić, że jest jakiś standard i nie ma po prostu innego, nie ma innych możliwości. No bo są po prostu, jest mnóstwo ludzi, którzy z tych innych możliwości korzystają, tylko że my zazwyczaj ich nie znamy na początku swojej drogi.
Mhm.
A to w zasadzie chyba jest najważniejsza rada biznesowa, jaką ja dostałem w życiu i jaką też puszczam dalej.
Mhm.
Bardzo prosta i oczywista jest prawie w każdej książce, a jednocześnie jak ktoś naprawdę na serio do niej podejdzie, to całe życie mu to zmieni, że po prostu
Mhm. A napisałeś naszą radę w swojej książce?
Czy nie?
W książce Zakochaj się w pieniądzach, w tej drugiej, bo mam 4 książki, natomiast tu mam Nawyki 2.0 akurat.
Aha. Aha. Aha.
W książce Zakochaj się w pieniądzach faktycznie napisałem o tej radzie, a tą radą jest trzymać się z odpowiednimi ludźmi.
Nawyki mamy w prezencie od Maćka, więc dzisiaj zaczynam czytać. <laughs> Okej, ale słuchamy, no tego zdania.
No więc o to chodzi, żeby otaczać się po prostu ludźmi konkretnymi, bogatymi, ludźmi sukcesu, bo na co dzień albo ich nie znamy, albo nie wiemy, że ich znamy tak naprawdę, no bo też oni się nie afiszują.
Mhm.
Jak ktoś ma, nie wiem, no kilkanaście lat i zarobi w internecie jakieś pierwsze duże pieniądze, no to on oczywiście od razu wrzuca sobie na Facebooka zdjęcie z otwartym portfelem, że mu się pieniądze nie mieszczą i tak dalej.
Mhm.
Natomiast no, w pewnym momencie jednak przedsiębiorcy już się wyzbywają tej chęci takiej, żeby epatować tym swoim sukcesem. Więc my często nie wiemy tak naprawdę i stąd jest na przykład książka The Millionaire Next Door, w której gość przecież opisuje, że taki przeciętny milioner to on jest praktycznie nie do poznania, on się tak samo ubiera jak inni, często nie jeździ całkiem nowym samochodem, tylko dwu-, trzyletnim, a paradoksalnie zna wielu ludzi, którzy milionerami bynajmniej nie są, a jeżdżą bardzo nowymi samochodami.
Mhm. Tak.
Póki co, <laughs> bo za rok, dwa zobaczymy, jak tam będzie ich sytuacja wyglądała.
Mhm.
Tak więc no, trzeba te osoby jakby celowo znaleźć, bo też taka pokora nas uczy. Ja potrzebowałem dużo pokory, żeby to zrozumieć i dlatego mam dzisiaj takie bardzo polskie podejście, a nie amerykańskie do sukcesu, bo amerykańskie to jest, że po prostu you can do it, możesz wszystko, jesteś zwycięzcą i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I ogólnie spoko, bo czasem potrzeba takiego podniesienia na duchu, natomiast okazuje się, że nasze życie, na nasze decyzje w ogóle życiowe wpływają głównie osoby, które nas otaczają. I tu w tej całej teorii tego amerykańskiego liderstwa no nie pasuje to, że jak to?
Mhm.
Przecież ja jestem liderem, ja się sprzeciwiam. Jest taki jakby w ogóle mit amerykański takiej ciągłej walki ze światem, że ludzie później mówią, pokonałem wszystkich, pokonałem hejterów, pokonałem przeciwności, nikt mnie nie wspierał, cały świat był przeciwko mnie, ale ja dałem radę.
Czyli pokazanie bólu i później kontrast jako sukces. Ale to działa, historie takie działają.
Dokładnie tak.
One się świetnie sprzedają.
Sprzedają się świetnie, natomiast jeżeli już mówimy o własnym sukcesie, to ta historia jakby no nie do końca jest prawdziwa, bo jednak jakby spojrzeć nawet na nasze różne sukcesy i na nasze pomysły na życie, to tak jakby tak uczciwie spojrzeć, to wcale nie było tak, że zawsze wszyscy byli przeciwko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fakt, i ja, i ty mieliśmy swoich hejterów, ludzi, którzy tam mówili różne rzeczy, ja raz dostawałem maile z przekleństwami, z pogróżkami i tak dalej.
A ja nie, właśnie. Powiem Ci, że faktycznie bardzo dużo się o tych hejtach mówi, nie? I Grzesiak o tym mówi, i inni, że tak powiem, coachowie i tak dalej.
Mhm.
A ja właśnie tak, wiesz, też wierzę w prawo przyciągania i prawo rezonansu. Czym ty rezonujesz, to przyciągasz.
Mhm.
I powiem Ci, że ja właśnie mam dokładnie na odwrót, że spostrzegam w ogóle ten świat wirtualny i nawet polski, że on jest coraz bardziej kulturalny i same dostaję takie właśnie fajne, fajne rezonanse, wiesz, takie, które budujące, więc No, raczej nie odczuwam tego hejtu.
Mhm. Mhm. No i właśnie mnie to nie dziwi, bo o tym też chciałem powiedzieć, że z czasem, bo ja na początku robiłem taki właśnie marketing, jak często ci coachowie robią, czyli taki właśnie agresywny, autorytarny, ja tak mówię, tak jest, ja w ogóle jestem genialny, wiem wszystko, szkoliłem się wszędzie i tak dalej, i tak dalej.
Aha. Aha, aha. Aha. Mhm. Aha, aha.
I w końcu zrozumiałem, że może to generuje ten hejt tak naprawdę, że to prowokuje tych ludzi, bo to jest takie...
Tak, tak, tak. Bo to ludzi wkurzało po prostu.
Tak, zwykły człowiek chciał się na przykład zainspirować, czegoś dowiedzieć, a w zasadzie po takim filmiku poczuł się nikim, no bo się okazało, że nagle nadczłowiek do niego mówi i to miało być motywujące, a jest wręcz przeciwnie nieraz, więc no, siłą rzeczy co któryś postanowił napisać swoją opinię w mniej lub bardziej kulturalny sposób i rzeczywiście jak zmieniłem podejście, to tych hejtów znacznie mniej się pojawiało.
Tak, tak. No tak. Mhm.
Teraz już są okazjonalne.